Gościmy dzisiaj w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Pile. Witamy panią Ewę Pierzgalską i Pilski Teatr Tańca.
Witamy wszystkich serdecznie.
Pani Ewo, trwają przygotowania do kurtyny tegorocznej. No, ze względu na zbliżającą się pandemię albo jej szczyt, niestety część grup do nas nie przyjedzie. I w tej grupie osób, które niestety do nas się nie pofatygują z różnych przyczyn, jest również pani teatr. No i co pani o tym sądzi?
Co ja o tym sądzę? Nas pandemia najbardziej ogranicza, w sensie, bo my jesteśmy grupą i my nie mamy przyjaciół na zewnątrz. My niestety się sami ze sobą tylko...
No zaraz, a nasze stowarzyszenie?
I wasze stowarzyszenie, ale w sensie tej kwarantanny, tego reżimu, który został wprowadzony w marcu, to myśmy się spotykali tylko online. Teraz jest ta szansa, że możemy się fizycznie sobą nacieszyć. Jednak na tyle reżim naszej szkoły jest taki mocny, że nie możemy wyjść poza mury szkoły w sensie wyjazdów. Jest to dla nas zblokowane. Więc forma, że Kurtyna przyjeżdża do nas i z nami rozmawia i o nas dba, no to jest spełnienie naszych marzeń, <laughs> że jesteście z nami.
Rozumiem, że macie jakiś scenariusz, nad którym prace się rozpoczęły, ale niestety pandemia to przerwała.
Scenariusz jest, ale za każdym razem scenariusz się zmienia w trakcie spektaklu, a prawie nawet <laughs> w momencie spektakularnego występu. Jesteśmy dość elastyczni i raczej scenariusz się opiera na ruchu i z niego coś tam podkręcamy, podkręcamy i mamy myśl przewodnią, która ma towarzyszyć całemu spektaklowi i to, co chcemy przekazać. I to mamy, ale do końca spektaklu nie mamy dopracowanego, dlatego że żeby powstał spektakl, no musimy parę godzin dziennie ćwiczyć. W obecnej sytuacji nie mamy takiej możliwości, raczej spotykamy się za murami szkoły, właśnie w oratorium przy Salezjanach i to powoduje, że mamy mniejszą ilość prób i prace są bardzo, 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 bardzo spowolnione.
Wasz menedżer Patryk jest dzisiaj nieobecny, ale proszę mi powiedzieć, z ilu członków wasza grupa składa się, jak pracujecie?
Zawsze u nas jest około 14-15 uczestników, tyle ile osób może bus pomieścić. W tym roku część ekipy odeszła w sposób naturalny, kończąc naszą szkołę, a nie mamy nowego naboru, no bo casting nie został <laughs> uruchomiony. I jesteśmy w takim okrojonym składzie, myślę, że nas jest tak 9 osób realnie, które może się spotykać.
Pani Ewo, a jak to się wszystko zaczęło z tym teatrem, z tym Pilskim Teatrem Tańca, z tą pasją do teatru?
No właśnie, dlaczego tak się wydarzyło?
Gdzie to?
Dlatego, że jestem aktorką ze Spalonego Teatru i niespełnionych ambicji i marzeń swoich. Może dlatego, że mam wadę wymowy i zawsze wiedziałam, że aktorką nie zostanę. Chociaż też chyba nawet jakichś takich marzeń też nie miałam o tym aktorstwie, ale lubiłam grać. W przedstawieniach, w skeczach. Ja od dziecka w każdym przedstawieniu szkolnym, a jak ktoś nie organizował, to sama skecze zorganizowałam i ta moja pasja się przelała na moją pracę w zwyczajny sposób. I wcześniej, kiedy ten teatr był teatralny w sensie mowy, to mi to nie grało. W sensie, że ta mowa jest uszkodzona. Jest to deficyt, a z osobami z niepełnosprawnością pracujemy na tym, co mają, co potrafią, a nie na tym, czego nie mają. Czyli skoro mowa jest słabsza, a ruch jest mocniejszą stroną, to dlatego jest to taneczny teatr.
Ale czy to było tak, że tęsknota za teatrem była u podstaw Pani edukacji, czy dopiero kiedy wykształciła Pani swój kierunek, pracę, dopiero wtedy jak gdyby zatęskniła Pani za tym, co nie wydarzyło się wcześniej?
Nie, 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 nie. Od pierwszego dnia pracy, jeszcze w poprzedniej pracy pracowałam w Salezjańskim Ośrodku Wychowawczym i chłopcy z Trzcińca byli na pierwszej kurtynie i stąd my jesteśmy na drugiej kurtynie.
Tak.
I od kiedy ja tam zaczęłam pracę w 2000 roku, od razu był teatr. Gdyby wiedziałam, że praca wychowawcza musi być z teatrem związana i moje pierwsze teatry i pierwsze spektakle to właśnie to był Trzciniec i chłopcy z Trzcińca, do których po prostu serce mam ogromne. Gdyby nie kilometraż <laughs> między Piłą a Trzcińcem i potem już wyszłam za mąż i założyłam życie w Pile, więc jak gdyby zmieniłam swoją pracę, dlatego że życie moje się zmieniło i Trzciniec kocham, ale w sumie i chyba kocham też strasznie, już bym do Trzcińca nie wróciła. Mogłabym tylko łączyć etat pół tu i pół tu, gdyby Trzciniec był bliżej, ale teatr był zawsze u mnie w pracy wychowawczej.
Czy efekty Waszej pracy są jak gdyby skupione na rozwoju młodzieży, czy Wy również gdzieś wyjeżdżacie, pokazujecie swoje spektakle gdzieś na zewnątrz?
Spektakl wpływa na ich rozwój. Po pierwsze, oni z punktu widzenia edukacyjnego, czyli poprawiają swoją koncentrację uwagi, bo muszą się skupić na spektaklu, oni muszą wiedzieć, co wykonać i kto po kim. Czyli tutaj koncentracja uwagi, planowanie ruchu swojego, koordynacja wzrokowo-ruchowa, poczucie rytmu, wszystko idzie po prostu w pięknym kierunku. To ich obserwuję, co kiedyś mogliśmy zrobić, a co potrafimy zrobić teraz. To no, ogromnie no, jest ten ich taki przyrost umiejętności takiej typowo szkolnej, o których no, się uczymy. Ale co jest najważniejsze? Umiejętności społeczne, bo dla nich to jest najważniejsza umiejętność społeczna. To właśnie, że wyjeżdżamy, że ćwiczą swoją samoobsługę, bo jeśli jedziemy do Gdyni, to jesteśmy w hotelu, muszą się sami umyć, sami ubrać, sami zjeść i nie zgubić.
Rozumiem, że kurtyna nie jest zwieńczeniem prac całorocznych waszej grupy, tylko jest elementem wpisującym się w dydaktykę.
Tak, kurtyna nam daje możliwość treningu społecznego, bo co innego jest praca w szkole, w klasie, a co innego praca tak naprawdę, sprawdzenie tych umiejętności z klasy przeniesione na środowisko. Można trenować samoobsługę, ale co z tego, jeśli w domu rodzic i tak pomoże.
A skąd pani to wszystko wie? Ja się tutaj, bo spróbuję wyliczyć. Pedagog, olinofregopedagog, terapeuta, maratończyk, tak? I co jeszcze?
To <laughs> chyba wszystko.
<laughs>
No z pierwszego zawodu pedagog z resocjalizacji i moja pierwsza miłość. Ale wracając do nich, to kurtyna jest takim dla nich no tym treningiem takich umiejętności społecznych, no i bycie w społeczeństwie.
To tylko kurtyna, czy jeszcze gdzieś?
Kurtyna primo. <laughs> Kurtyna jest to primo.
Mhm.
Jeszcze uczestniczymy, ale to już w konkursach branżowych, jak ja to mówię. To już jest inna specyfika, inna opieka i wszystko jest inne. A Kurtyna jest jedynym festiwalem, w którym uczestniczymy otwartym, jak gdyby poza granicami słów pełnosprawny i niepełnosprawny. Czyli to jest jedyny moment naszego bycia konkursowego w pełnym słowa tego znaczeniu społeczeństwa, że ktoś jest na nas otwarty i wychodzimy spoza naszej branży specjalnej.
No właśnie, nie jest Pani pierwszą osobą, która zwróciła nam uwagę na to, że kurtyna wpisuje się w taką przestrzeń niewykorzystaną do tej pory, z pogranicza grup z niepełnosprawnościami i grup, które takich niepełnosprawności nie mają. Czy to jest tak, że my faktycznie jesteśmy jedyni na rynku, czy ma Pani wiedzę o takich przedsięwzięciach, a tylko my jak gdyby wyszliśmy Pani w pół drogi?
To jest tak, być może są. I ja o nich nie wiem, ale być może jakaś grupa by nas, w sensie organizatorów, przyjęła jako maskotkę, jako no, taką otwartość na osoby, na twórczość osób niepełnosprawnych. Ale ja nie znam tego miejsca i bałabym się pojechać, bo jestem troszeczkę odpowiedzialna za emocje, które moja ekipa dostanie od publiczności.
Czy te obawy na kurtynie nie było?
I tej obawy nie mamy, bo jak gdyby Oni się sami przed sobą, przed publicznością i ich emocjami nie obronią. To ja muszę wybrać te miejsca, w których wiem, że nie tylko będzie przyzwoite klaskanie, ale po prostu to, co bo oni odczuwają, tak jak my wszyscy, my wiemy, co jest przyzwoitym klaskaniem, a co jest oklaskiem i aplauzem, bo wzruszyliśmy, bo się podobało, bo po prostu było fajne. I dlatego to miejsce, może też jestem takim bojdutkiem, ale no, znam realia i znam nasze społeczeństwo. I tak myślę po prostu. A tutaj mamy tą otwartość, niesamowitą empatyczność publiczności, no pomijając organizatorów Kurtyny, że troszczycie się o nas, że dbacie o nas, że gwiazdka z nieba nam nie spada. I pamiętam, jak w zeszłym roku otrzymaliśmy tą kurtynę na bis i <clears throat> finansowo też była kurtyna, to ja tak z ekipą zadecydowaliśmy, no, że my nie potrzebujemy tych finansów, bo ona zatroszczył się Pan Bóg, ona się zatroszczyła cała kurtyna. Mi jest nieprzyzwoite jeszcze zebranie ze sobą <laughs> coś więcej, jak my dostaliśmy naprawdę wszystko. I w tym roku to jest taka sytuacja, że zostaliśmy laureatami pierwszego miejsca w Fundacji Anny Dymnej mimo wszystko. I otrzymaliśmy nagrodę. I po ostatnim tygodniach się okazuje, że my jeszcze dostajemy nagrodę 7 tysięcy, że są sponsorzy ministerialne, to są jakieś pieniążki i że jeszcze taką nagrodę. I ja w mailu do Anny Dymnej piszę, że w zeszłym roku na Kurtynie w Gdyni otrzymaliśmy nagrodę 1000 zł. I to były dla nas ogromne pieniądze, <laughs> ogromne to są dla naszego zespołu pieniądze, bo na wszystko poszukujemy sponsorów. Myśmy się tej nagrody tak zrzekli, bo uważaliśmy, że ktoś bardziej potrzebuje tych pieniędzy, a my dostaliśmy od tego festiwalu i tak bardzo dużo. I że nie spodziewałam się, że powiedzenie dobro wraca, wraca tak szybko. I z taką nawiązką po prostu, że my zostawiliśmy tą nagrodę, przekazaliśmy Panu na rehabilitację, bo tak uważaliśmy, bo kurtyna dała nam no, całą siebie, hotel, wyżywienie i poczucie wyjątkowości.
Pamiętam tą emocjonującą wypowiedź wtedy pani, jak mówiła o tym. Chyba musimy połączyć z panią Anną siły we wspólnym działaniu. Ale proszę mi powiedzieć, bo my jako organizatorzy Kurtyny na początku, jak tworzyliśmy ten przegląd, trochę szukaliśmy tożsamości. Na początku to miał być przegląd teatrów amatorskich. Bardzo szybko okazało się, że wśród zgłoszeń jest dużo grup, które wymagają zwrócenia na nie uwagi.
Chodź do mnie, Pola. Chodź.
I to zwrócenie uwagi nie polegało na tym, żeby się tymi grupami opiekować, tylko żeby dać przestrzeń grupom z niepełnosprawnościami dla wzięcia udziału w konkursie wśród pozostałych, jak gdyby nienaznaczonych grup.
Dotarło to do nas bardzo szybko, że jest zapotrzebowanie na takie konkursy, a najlepszym tego dowodem, że tak jest, jest udział takich grup jak wasza. Niech mi Pani powie, czy ma Pani wiedzę na ten temat, czy takie konkursy podobne są organizowane?
Nie ma konkursów otwartych, w których uczestniczą na jednej scenie pełnosprawni i niepełnosprawni.
Czy taka formuła jest potrzebna?
Jest taka formuła potrzebna, bo ja, tak jak mówię, uczestniczymy w branżowych, czyli tam, gdzie jesteśmy zapraszani przez ośrodki specjalne, czy właśnie fundacje prowadzące, zajmujące się osobami z niepełnosprawnościami, ale takich ogólnych konkursów nie ma. Być może dlatego, że zespoły z niepełnosprawnością boją się wkroczyć w rywalizację z osobami pełnosprawnymi. Jest to trudne, bo ja tak jak mówię do całej ekipy, jestem z nimi szczera, dla nas nie jest Mam Talent. My nie wygramy nigdy Mam Talent i nawet nie przejdziemy żadnych eliminacji, bo nasz talent jest nieporównywalny z talentem osoby z niepełnosprawnością.
Jury na naszym przeglądzie zawsze ma dylemat, ponieważ u podstaw naszego działania było to, żeby każdą z grup nagrodzić za to coś. I próbujemy z materiału, który jest pokazywany, odnaleźć mocne strony. Mam wrażenie, że do tej pory nam się to udawało. Proszę mi wierzyć, że największą trudnością dla nas jest sprawiedliwa ocena. Bo trudno, dokładnie, trudno jest odnaleźć wspólny mianownik wśród grup tak zróżnicowanych.
A nie ma czegoś takiego.
Co więcej, również trudno jest pozyskać środki na organizację kurtyny, dlatego że jest trudno tą kurtynę gdzieś skategoryzować. Czy to jest konkurs grup z niepełnosprawnościami, czy to jest konkurs grup bez tych trudności.
Trudności.
Strasznie ciężko jest jak gdyby odnaleźć misję w tym, co robimy. Nagrodą dla nas jest to, że szereg osób, które jest zapraszane na kurtynę, ze wzruszeniem wychodzi ze spektakli, z gali finałowej, mówiąc, że oni czegoś takiego nie widzieli. Pani Ewo, plany na przyszłość.
No co, plany na przyszłość to wygrać kurtynę, wrócimy i <laughs> miażdżymy konkurencję. Szykujemy się od paru lat, żeby mieć w końcu złotą kurtynę, ale z dumą mówimy, że mamy kurtynę na bis.
Na bis.
I właśnie w takim też fajnym, śmiesznym filmiku do Anny Dymnej nakręcaliśmy i Patryk jako menadżer przemawiał i znana postać i co ma do powiedzenia.
No, to znana postać,
I on na pierwszym miejscu mówi i dostaliśmy kurtynę na bis w Gdyni. I żeby była jasność, <laughs> że tutaj nie, że my jesteśmy o tu tacy sobie. Nie, my wygraliśmy kurtynę na bis. I wtedy ja sobie jeszcze bardziej zdałam sprawę z tego, że to nie jest tylko dla mnie ważne, ale dla nich.
ale dla nich.
Bo dla mnie to, że to jest ważne, to wszyscy wiemy.
No dobrze.
<laughs> Ale że dla nich kurtyna na bis jest ważna. On to z dumą podkreślił. Mamy kurtynę na bis. Oni też mają świadomość tego, że występują z pełnosprawnymi. I zawsze wspominamy o czarnych owieczkach i największe na nas wrażenie 2 lata temu Pinokio wywarł, kiedy przekazał nam Pinokio tonący wiele emocji, strachu i zawsze mówię, słuchajcie, pamiętacie Pinokia? Jak tonął, jak się baliśmy i wy to samo musicie zrobić. Macie albo przestraszyć publiczność, coś zrobić, żeby oni też odczuli nasze emocje. Więc doświadczenie Pinokia jest zawsze naszym takim odwołaniem się realnym, że to samo możemy zrobić co Pinokio.
Pani Ewo, no właśnie, a co z młodzieżą? Kto tu dzisiaj z nami jest?
Kto z nami jest? Asia, która jest od samego początku.
A się pamiętam.
Asia jest od samego początku. Jest Olga, co się urodziła sinokoperkowa. Jest też z nami od początku. Jest Marta, też od samego początku. Jest od zeszłego roku z nami Kuba. Kuba, ładnie do kamery gdzieś zamachaj. Kuba miał tą robotę załatwioną przez swoją wychowawczynię chyba. Tak, sam się nie zgłosił, bo generalnie wszyscy w szkole chcą być w Pilskim Teatrze Tańca, bo są wyjazdy. I jeszcze jak usłyszeli, że jest hotel i w ogóle no, wiadoma sprawa.
W Gdyni.
Siadaj. Ładnie. To Kubie załatwiła robotę <laughs> w teatrze wychowawczyni. Pola. Jeszcze jest Pola z nami. Pola już była z nami w zeszłym roku, ale Pola nie jest gotowa jeszcze z nami na wyjazdy. Wszystkie spektakle stacjonarne.
Będziemy na nią czekać.
Tak. I jest jeszcze Patryk, menadżer, ale z przyczyn niezależnych od nas.
Zajęty, kontrakty, sprawy.
On musiał dzisiaj mieć swoje <laughs> sprawy do załatwienia. Mamy jeszcze cały czas Klaudię, która też jest od samego początku. I Martynkę, którą też mamy od samego początku. I w tym składzie na razie działamy, bo reszta ekipy odeszła ze względu na ukończenie szkoły.
Pani Ewo, wiem, bo poszukałem, że od pewnego czasu uprawia Pani maratony.
Tak.
Czy to Panią dodatkowo napędza? Czy ma Pani jeszcze tyle energii, żeby biegać?
Tak, ja jestem psychofanką biegania. Biegam od 11 lat i dopiero teraz wywiad zaczniemy. To jest moja pasja, to jest coś mojego i to jest jeszcze taki moment, w którym ja tworzę, bo jak długo biegam i dużo biegam, to moje myśli też mają zajęcie i część spektaklu tworzę w czasie długiego wybiegania, czyli 30 km jak biegnę, spokojnie, wolno, to wtedy tworzę, wtedy myślę, kto co może wykonać jaki ruch i wtedy to się tworzy.
Okej, czyli to jest miejsce na scenariusz, tak?
Tak.
30 kilometrów jasełka, 60 kilometrów.
Dokładnie. My odeszliśmy od jasełek. Nie mamy, zupełnie nie, kiedyś miałam jasełka w repertuarze i mękę pańską. Zupełnie odeszłam od takich spektakli, wycofałam się z repertuaru szkolnego. Chyba to widać w przedstawieniach, że my wychodzimy poza ramy spektaklu szkolnego, że jesteśmy bardziej, nam bliżej jest performers i jakaś taka sztuka trudno do zrozumiała, ja mówię nieoczywista, niż taki spektakl szkolny.
No dobrze, a jaki najbliższy scenariusz wybiegnie pani?
No on jest częściowo już
Tworzy się.
tworzy, dlatego że w okresie pandemii dużo biegałam. To było to. Nie mam nazwy, nazwa jest dopiero zawsze na samym końcu, ale na pewno będzie to jest spektakl związany z ich odrębnością i ogromnym indywidualizmem, żeby podkreślić tą ich taką tożsamość, odrębność z bogactwem i wnętrzem ich.
Nie ma spania. No.
Czy pani to notuje, nagrywa, jakoś, nie wiem, składa w całość te myśli poukładane w czasie treningu?
Mam troszeczkę notatek. To mi się zdarza zanotować.
Okej.
I też nie ukrywam, że na przykład coś ukradnę od kogoś w sensie, że jestem na jakimś spektaklu Polskiego Teatru Tańca, dlatego my jesteśmy Pilski Teatr Tańca. I to też nie, nasza nazwa nie jest też przypadkowa, dlatego że no, ja jestem ogromną fanką Polskiego Teatru Tańca.
Przypadkowa.
To jest moja w ogóle ulubiona sztuka i to, co oni prezentują, i za każdym razem jest to dla mnie taka duchowa uczta. I zawsze i tak bym chciała być tacy jak oni.
Ale jeździcie do nich razem, czy pani sama?
Mieliśmy raz okazję być na warsztatach w Poznaniu i poprzednią choreografię do spektaklu Obcy to było we współpracy z Piotrem Chudzickim, który był tancerzem Polskiego Teatru Tańca.
Mhm.
Jak gdyby on uczestniczył w wielu próbach i był mentorem tamtego spektaklu. I on właśnie też wpłynął też właśnie, że my ubraliśmy prochowca. I jak pamiętam, wybieraliśmy strój, w co ubrać, on ciągle mówił, to szkolne, to szkolne, to szkolne, to szkolne, to szkolne.
Czyli jest pragnienie, żeby gdzieś wychodzić poza bariery, tak?
Tak, tak, tak. Jest u nas to pragnienie. I właśnie wracając do tej mojej myśli, że jak jestem na tych spektaklach, przecież ja nie jestem tancerzem zawodowym, dla mnie taniec nie jest <laughs> naturalny we mnie. Więc ja też staram się ukraść od nich jakiś ruch, wystarczy przejście i to tak zrobić, żeby moi też to zrobili.
Ale myśli pani, że to jest tak, że trzeba się zainspirować, gdzieś podpatrzyć? Czy to jest tak, że wystarczy obejrzeć całe dzieło i to już jakoś będzie kiełkować?
Nie, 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 nie. To trzeba cały czas jak gdyby oddychać tym powietrzem.
Jak chcesz, pokazuję się, mogę powiedzieć, że
Ciągle jakby czytać tą lekturę.
ja wtedy Marta czekolady.
A świeże powietrze z maratonów?
A świeże powietrze z maratonu. Nawet wczoraj taka sytuacja była, kiedy się zmawialiśmy z rodzicami ekipy, to ja nie odpowiadałam na SMS-y, bo ja biegłam.
Ja wtedy, jak nie, to ja ci podrzucę na szkole, albo do domu ci podrzucę.
I wczoraj biegłam w biegu wirtualnym w Poznań Maraton.
To można biec wirtualnie?
Tak, wczoraj byłam na wirtualnych zawodach i byłam 13.
Drugie na pewno pójdę na klas.
kobietą Open, więc jestem zadowolona z wczorajszego treningu.
Albo pójdę z Oli na spacer.
Dziękujemy. Naszym gościem była pani Ewa Pierzgalska oraz jej Pilski Teatr Tańca, a my gościliśmy w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Pile.
Mhm. Tak, ja tylko dodam, że korzystamy z sali u Salezjanów, bo jesteśmy z nimi związani. I w tym roku właśnie nasze wszystkie próby i to właśnie się odbywają tutaj w sali, w oratorium. I jesteśmy w czasie prywatnym, nie jesteśmy tu w czasie szkolnym, tylko jak gdyby Pilski Teatr Tańca opuścił swoje mury, swoją siedzibę i jest teraz w otwartej przestrzeni.
A ja dzwoniłam z lekcji. Dzwoniłam z lekcji, aby tu przyjechać. Zmieniłaś się.
Okej, dziękujemy bardzo.
Mhm.
Już po raz piąty przegląd Kurtyna odbywa się przy wsparciu wielu ludzi dobrej woli. Organizatorem tego wydarzenia jest Stowarzyszenie Katolickie Amatorskie Centrum Kultury w Gdyni Małym Kacku. Patronat honorowy nad wydarzeniem sprawują biskup pomocniczy Archidiecezji Gdańskiej Zbigniew Zieliński, pan Jarosław Sellin, sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pan Dariusz Drelich, wojewoda pomorski, pan Wojciech Szczurek, prezydent Gdyni, Związek Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej. Swojego patronatu medialnego udzielili Telewizja Polska, oddział w Gdańsku, Radio Gdańsk, Gość Niedzielny, Dziennik Bałtycki, portal Młoda Gdynia. Partnerem medialnym naszego wydarzenia jest Radio Plus. Ogromnym wsparciem są nasi partnerzy. Oto oni. Parafia pod wezwaniem Chrystusa Króla w Gdyni Małym Kacku, Urząd Miasta Gdyni, Rada Dzielnicy Mały Kack, Gdyńskie Centrum Kultury, Caritas Archidiecezji Gdańskiej, Ruch Światło Życie Archidiecezji Gdańskiej, Krucjata Wyzwolenia Człowieka, Siostry Karmelitanki z Gdyni, Państwo Alicja i Jarosław Biereccy, Spółdzielczy Instytut Naukowy, Fundacja Wspierania Ubezpieczeń Wzajemnych, Fundacja Dom Marzeń, Vita Dent, Grand Tulipan Nieruchomości, Pakom.
Primulator, Bistro Neptun, Radkom, Hytera, Wodzirej Dominik Knak, Anielska Księgarnia, Studio Nagrań Bartłomieja Chytły. Niech teatralne emocje kurtyny towarzyszą Państwu przez cały rok.